Z drogi, bo my newsy dostarczamy pod strzechę.
This is a free-to-play, high-octane shooter.
Firma Ubisoft zapowiedziała nową strzelankę free-to-play Tom Clancy's XDefiant. Produkcja tworzona przez oddział San Francisco pozwoli wybrać frakcje, a także zdolności postaci. Same starcia mają stawiać przeciwko sobie sześcioosobowe drużyny w klasycznych trybach gry. Testy produkcji rozpoczną się piątego sierpnia, ale tylko na terenach U S A i Kanady. Docelowo gra ma trafić na pecety i popularne konsole. Sama zapowiedź spotkała się z dość chłodnym odbiorem graczy, bo zdaniem wielu gra nie wyróżnia się niczym specjalnym, a sam Ubisoft ma przecież w zanadrzu inne gry sieciowe, na przykład Rainbow Six Siege czy nadchodzącego Rainbow Six Extraction, który, skoro przy nim jesteśmy, zaliczył kolejną obsuwę i wyjdzie dopiero w przyszłym roku.
Tom Clancy's games and beyond.
Gry są tak realistyczne, że mogą pomylić się z życiem. Weźmy na przykład takiego Minecrafta, jak prawdziwe. Nic dziwnego, że francuski youtuber Fuse trzy dał się porwać fantazji i postanowił zbudować, a później przetestować łódkę z Minecrafta. Tak, mówimy o tym kwadratowym pudle z wiosłami. Pozostając wiernym grze, gdzie konstrukcja powstaje z zaledwie kilku desek, youtuber użył prostych elementów, za które zapłacił jakieś trzysta euro, czyli około tysiąc czterysta złotych. Projekt został zwodowany i nawet utrzymał się na wodzie, czego świadkami byli Bogu ducha winni bywalcy parkowej sadzawki. No i co zrobić dalej po takim wyczynie? Diamentowa zbroja versus prawdziwy pocisk, teleport do Netheru. Możliwości są nieograniczone.
Your way from the village to the castle.
W ostatnich dniach pojawiło się parę newsów na temat optymalizowania gier. Po pierwsze, użytkownicy Windows dziesięć otrzymają funkcję, która ma pojawić się w Windowsie jedenaście. To tak zwany Direct Storage, czyli wykorzystanie dysków N V M E S S D do przyspieszania działania procesora. Kontynuując wątek optymalizacji, jeśli macie problemy z C S G O, pewien użytkownik Reddita odkrył, że słabe działanie gry jest spowodowane przeciążoną nakładką Steama. Żeby temu zapobiec, można na przykład usunąć znajomych z listy, jeśli macie ją za długą. I na koniec Resident Evil Village otrzymał łatkę, która poprawia problemy z płynnością rozgrywki na pecetach. Parę informacji o Steam Decku, czyli zapowiedzianej niedawno P C to konsoli od Valve. Po pierwsze, firma zapewnia, że nie będzie problemów z graniem w gry zainstalowane na karcie microSD, czyli opcjonalnego nośnika konsoli. Gabe Newell powiedział też w jednym z wywiadów, że wewnętrzną pamięć konsoli będzie dało się rozbudować, wbrew wcześniejszym zapowiedziom. Newell zapewnił także, że sprzęt nie będzie miał problemów z dryfującymi analogami, z czym borykają się posiadacze Nintendo Switch. Sama konsola podobno cieszy się dużym powodzeniem, w godzinę złożono sto tysięcy rezerwacji. Sporo mówi się o braku funkcji w Epic Games Store w porównaniu do platform konkurencji. Te są jednak w drodze, czego dowody zobaczyliśmy niedawno w sieci. W tle oglądacie na przykład listę osiągnięć z Rocket League z systemem punktów doświadczenia za wbijanie osiągnięć. Pokazano także profil użytkownika z widocznymi nowymi funkcjami. I cóż, wygląda to całkiem sympatycznie.
Welcome to the L S Car Meet.
I na koniec przypomnienie, że G T A Online otrzymało w tym tygodniu nowe D L C zatytułowane Los Santos Tuners, przynoszące wydarzenia poświęcone motoryzacji, misje, wyścigi czy chociażby klub samochodowy, w którym można pojeździć na torze testowym albo zrobić sobie tatuaż. Pozostając w temacie aktualizacji, wygląda na to, że w Assassin's Creed Valhalla w następnym patchu pojawią się miecze jednoręczne.
I grind all the time, down the slide by with it, pretty freak.
A na koniec psychodeliczny obrazek, żeby wam zamieszać w głowie. Zostaw lajka!